Tym biegiem rozpoczynamy obchody Dnia Niepodległości w gminie Krokowa, tutaj w Wierzchucinie. Rok temu było setka uczestników, w tym roku 150, także zwiększa się liczba osób, którzy biorą udział w biegu i to cieszy. W ten sposób też można świętować niepodległość. A w tym roku po raz pierwszy w czasie, kiedy za granicami toczy się wojna. Być może także to wpływa na to, że cenimy coraz bardziej niepodległość, że wiemy, że trzeba o nią dbać, że trzeba ją pielęgnować i to jest nasza powinność.
Oznakowania są na drzewach, czerwona tasiemka, czerwono-biała tasiemka. Biegniemy za tą czerwono-białą tasiemką. Biegniemy lub idziemy.
Uczestnicy mogą napić się wody, szczególnie ci, którzy biegli <laughs> ostro, mogą napić się soku, a potem mamy kiełbaski, mamy żurek, można posiedzieć, posłuchać muzyki i pieśni patriotycznych, także każdy tu znajdzie coś dla siebie.